W poprzednim odcinku.
No, to come on. O, jocie! Popatrzyłeś się na nią i się otworzyła! Jaki ty czarownik jesteś! Jeju, jak... Gdzie kuźwa jest ta latarka, powiedz mi? Właśnie w gaciach?
A dzisiaj.
Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Witam już was już w czwartym odcinku z Obcy Izolacji. Ja chyba tak, tak mi się wydaje. Jak pamiętacie, poprzednim razem troszeczkę się wystraszyłem, bo mnie zabili i tak dalej i tak dalej. Ale dobra, nie będę wam spoilerował, jeżeli chcecie, to obejrzyjcie. Ja zapraszam was jeszcze na moją stronę w w w kropka neskot kropka com. A tymczasem zacznijmy poszukiwania czegoś nowego, nie wiem czego, ale najważniejsze, że czegoś jeszcze. Dobra, lecimy w takim razie, ziom.
Nearly.
Eee...
Transit is just up ahead. Let's just hope their ship's still there.
Franek, dobra, niech będzie Franek, to kuźwa, no, no to ładne imię jest, no, ładne imię, nie da się powiedzieć, że nie, prawda? Prawda, że się nie da? O, tak. Nie mogę kliknąć dużego czerwonego guzika, znowu. Ja nie lubię, jak nie umiem, jak nie mogę kliknąć czerwonego... O, dostęp do terminalu, dziękuję, to ja lubię.
Last shipping papers were for a week ago.
E, przymu coś tam oko. E, przymrużone oko. S, udało mi się zdobyć rzeczy, o których mi mówiłem, że nawet...
Dobra, okej, udostępniam zapasy. O! Zapasy nikt nie ma prawa brać lub wykraść czegokolwiek z listy. Uwaga, no dobra, w sumie to mi dużo tak naprawdę nie daje.
Dużo się nie dowiedziałem, ale dobra, idźmy w takim razie dalej. Zobaczmy, co tu będzie dalej. Czy będą drzwi, które mogę otworzyć? Nie, on musi to otworzyć. No, otwieraj.
It's powered down. The assholes have cut us off.
Ja odciąłem generator, idioto.
Got it.
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj.
We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
Okej.
Okay.
Aj, uuu! Czytałam, czytam mi w myślach i ona wie, że ja też chcę otworzyć generator.
Ready. On three. One, two, three.
Jeden, dwa, trzy! Teraz!
Axel, behind you.
What? Ah! Ah!
Biegnij! Biegnij, cepowo! Uratuj Axela! Dawaj! Dawaj, dawaj!
Thieving son of a bitch! You bums think you can take what you want?
Jest! Więcej! Walnij go jeszcze po łbie! O, jest! O kuźwa! Dobra!
Fuck.
Let's go. The others are on their way. We need to go! Now! Hey, you bastard!
Daj mi możliwość biegania! No biegnij!
Shoot him!
What the fuck? Ziom, nie w tą stronę chciałeś biec, no proszę cię, no! Jezu. No co ty nie powiesz? Strzelił mu w ryja!
Come on!
You killed that guy!
Because he was going to kill me, you saved my life. This is about survival. Do you understand?
Rozumiesz, że musisz mieć ze mną dziecko! Tak mógłby powiedzieć jeszcze. Ale nie powiedział.
I hear something.
Axel?
What have I got on me?
O kuźwa! Chciałem popatrzeć się w górę, ale nie!
What's that thing?
Czy to jest drukarka koszulek? Ja chcę koszulkę z obcym! Daj mi koszulkę, kuźwa! Bo nie mogę się wstrzymać. Ona ma okres. Ale serio, to był już obcy. Open! Call? Nie dzwoń do nikogo, idioto! Jezu, jaka głupia. Jezu, jaka głupia. Eee, kuźwa. Eee, zadzwoniła do kogoś. O! O, fuck, Jezu! Z dupy ty się tutaj wziąłeś! Orgazm dosko... Organizm dosko... Ciii, tego nie było. <laughs> Tak daleko! What the fuck? Nie było żadnego save'a po drodze, naprawdę, kuźwa, no. O, ja cię.
Nearly there.
Nie wiem, czy te drzwi się otworzyły, czy nie. Za cholerę nie mam pojęcia.
Otworzyły się. Okej.
Ha! Fuck yeah! Tak się to właśnie robi. Dobrze. Jest. Udało mi się. Dobra, przeżyłem. O Jezu, dobra, przeżyłem. <coughs> O matko. To było straszne. Tak, to zdecydowanie to było straszne. Nie da się do dupy jeża powiedzieć, że nie. Okej, mam tutaj coś, co mógłbym ewentualnie użyć albo... Albo coś. Gdzie my aktualnie jesteśmy? Nie widać, to nie są okna niestety. Które drzwi się otworzą? Zgodnie, że te. Ach, wiedziałem. E, tu nic nie ma. Może drugie? E, Okej, otworzyły się.
Serving Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions.
E, mogę się schować, okej, to jest bardzo dobre. Mogę iść tutaj. Tutaj mogę wezwać kolejną chyba. Nie wiem, po co tak naprawdę miałbym, miałbym to robić, ale... Ale no cóż, mogę skorzystać i mogę spróbować. Dobra, e, do wieży coś tam, tranzyt do wieży mieszkalnej, tranzyt do wieży, do, do, do czego mam się do Centrum Łączności Seagon, coś tam. Wieży...
Axel twierdził, że w wieży systemach... W, że w wieży systemach znajduje się, znajduje się dział łączności Saga, dostać się do środka. Wieży... Wieży... Sycym... Wieży... Są dwie wieże. Pójdę w takim razie tutaj na górę. Nie mogę tutaj iść, okej. Mogę iść tylko tu, tam o. Tylko to jest jedyne miejsce, w które mogę iść. Dobra, to pójdźmy w takim razie Workplace Solution. A tutaj jest co? Lawrence coś tam. Aha, to jest to samo. A to czekajcie, ja tutaj pójdę i zobaczę, co to jest. Wymagany kod. Okej, kodu niestety nie posiadam. Eee, o, mogę tutaj wejść, okej. No weapons allowed. Allowed w sumie. O, mogę tutaj o też wejść. Open!
What's wrong with this thing? Work, damn you!
Welcome. Registered
Stay back!
O, fuck! Kuźwa! Jezu! Debilka!
Guys, over here!
Zamknij się!
Someone's here!
Zamknij się, nikogo tu nie ma! Jezu, nikogo tu nie ma! Eee, o, o, jest! Dawaj, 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 dawaj! Jest, dobrze! Okej. Okay. Mam rewolwer, nie mam rewolweru. Jezu, apteczka. Ja cię. O. O, o, o. Wprowadź element. Hej. Huh. Dobra, to było, to tego się trochę wystraszyłem, wiecie? Tak szczerze mówiąc. No a najlepsze jest to, że ja nie mam broni, a oni mi dadzą, dali amunicję do broni. I utknąłem w dupę jeża, utknąłem, no ja się powie, że nie. Tam jest drabina, która pewnie prowadzi do nikąd. Dobra, wiecie co, wejdźmy po prostu, walić to, wejdźmy. Ja póki co broni nie mam, więc nie wykryją mnie tak łatwo, jakby sobie myśleli. Dobra, chyba się odczepili, wiecie? E, zamknięte drzwi, no tak, ja się nie dziwię, że to są zamknięte drzwi. Okej. Dobra, to w takim razie pójdźmy może drugimi drzwiami, albo na drugą stronę tak naprawdę. I zobaczmy... Czekajcie, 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 czekajcie. E, tranzyt do wieży Sekwastopolskiej wieży Scimed, ale... A tu jest winda, okej, do, do, do tamtej windy jednak naprawdę muszę iść, okej. A co jest po drugiej stronie? Czy po drugiej stronie mam coś pokazanego, co to jest? Nie ma. Dobra, w takim razie musimy sobie sam odkryć, sami odkryć, znaczy się, co to jest. I co ja tam mogę znaleźć.
Skoro po jednej stronie chcą mnie zabić, to po drugiej stronie musi być coś innego, gdzie zapewne nie będą chcieli mnie zabić. To jest winda, która niestety nie działa. Tu są schowki, w których mogę się ewentualnie schować. Więc jedyne, co mi teraz pozostaje, to tutaj mogę iść jeszcze. Okej, usunąć klamrę. Okej, to mi pasuje. Jeszcze pamiętam, jak to się robi. Spoko. Na A, wystarczy kliknąć A, magiczne A. I klamra się sama zdejmuje. A drzwi się otwierają. Aha, spoko! Zejście na dół. Jej, dobrze, o tym właśnie marzyłem. Tak, dokładnie. Dobra, czyli to mi się w sumie na dużo nie przydało. Czekajcie, co to jest? Dostęp do modyfikacji instalacji. Hell yeah. Za pomocą bla, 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 możesz włączyć i wyłączyć systemy znajdujące się w okolicy. Okej. Wybierz system klawisze kierunku. System... Niestabilny system, system nagłośnienia.
Our team of humans and synthetics thank you for your continued use of the Sevastopol Transit.
Okej, mam tylko jedną tak naprawdę. System nagłośnienia. A jeżeli ja nie chcę włączyć niczego? Chyba że to by coś zmieniło.
Misuse and passenger inebriation will be reported to the Colonial Marshal.
To być może coś zmieniło, czekajcie. Mogę, o, mogę zapisać grę, dobrze. Jezu, nie, nie, nie widziałem tego wcześniej. Dobrze, nie zginąłem, bo inaczej bym był tam jeszcze daleko, daleko, daleko za tym. Przed jeszcze spotkaniem obcego. Kuźwa. Dobra jest. I mam tro troszkę życia straciłem, ale to nic akurat. To można nadrobić w każdym momencie, znaczy przynajmniej tak mi się wydaje. Tam mamy terminarz, którego niestety nie mogę, bo wymagany jest kod, a kod mogę... Wymagany palnik plazmowy, kuźwa, nie mam! Nie wziąłem, bo nie, nie mogłem znaleźć. Eee, mapy. Okej, zaktualizowałem mapy. Coś tu jeszcze jest? Gówno, nie ma nic. No dobra, idźmy tam, trudno się mówi. Tu też jest, tu są po prostu zamknięte drzwi, okej. Czekajcie. Okej, póki co jest pusto. Nie wiem dokładnie, czy oni tutaj się na mnie gdzieś czają na górze na przykład, albo na dole. Ale jeżeli tak, to miło z ich strony zbytnio nie będzie. Póki co nikogo nie widzę, nie wiem, nikogo nie zabijałem, nikogo nic z nimi, nikim nie robiłem. Nie jest źle. Możemy spróbować iść na górę. Chociaż wiem, że i tak, tak nie muszę tam iść, ale ja pójdę. Mam klucz, więc jakby co, to mogę ten. Mogę się bawić. E, oczyszczanie powietrza, system nagłośnienia.
Wyłączałem oczyszczanie powietrza. Nie wiem czy... O, fuck. O, dobrze. Dobrze. Mamy mgłę. Dobra, to jest okej. Dobra, teraz będzie mnie mniej widać, ale niestety ja też mało będę widzieć. Wejdź. Czy ja tu znajdę coś ciekawego? Gdzie tu jest droga jakaś? E, o, na dół. Okej. Okay. E, użyj. Aha, okej, nieważne. Tak, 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 wiem, jestem głupi, tak. <gasps> Jest, dobra. Okej, mamy coś... Co to jest? Środek spalający. Okej, czyli mogłem w sumie... W sumie tak naprawdę wziąć sobie... Czekajcie. Wymagany palnik. Kuźwa, nie mam palnika. Gdzie ja mogłem zdobyć ten palnik, ja się was pytam, bo ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, wiecie? Nie mogę się tak tym samym wrócić do tego poziomu, gdzie, gdzie chyba ten palnik mógł ewentualnie być, co jest po prostu jeszcze bardziej dołujące niż, niż cokolwiek innego tak naprawdę, wiecie? Mm, sprawdzę jeszcze tutaj on, górę. Chyba tam ci sobie poszli, wiecie, tak mi się coś wydaje, bo ja tu nikogo nie widzę. Tam są jeszcze drzwi, do których chyba kod jest podany. Nie, wymagany... Co jest? Kalibrator dostępu. Cholera jasna, kolejna jakaś rzecz, której, której nie mam. O, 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 czekajcie, modyfikacja instalacji. Znowu mogę wyłączyć pewnie oczyszczanie powietrza, co by mi się bardzo przydało. Eee, system niestabilny działa, oczyszczanie powietrza w takim razie wyłączmy. Mogę? Eee, Q. Dobra. Nie wiem, czy mi to tak naprawdę potrzebne jest, ale, ale wiecie, zawsze warto mieć, mieć to pod uwagę, że, pod uwagę, że, że jednak mamy możliwość wyłączenia czegoś fajnego, co zbytnio nam się może nawet nie przy, znaczy przyda, no ale no, no dobra, zresztą nieważne, bo ja już zaczynam gadać bez sensu tak naprawdę, wiecie? Ale to w sumie skoro tutaj nikogo nie ma, to ja mogę spokojnie sobie pójść w takim razie do, do tego, tego tam. <clears throat> Do tych drzwi, do których musiałem podejść. Nie wiem, gdzie się podziała tam ta ziomalka, ale nie narzekam, że jej nie ma tak naprawdę, wiecie?
An access key.
O, kalibrator dostępu, super! Czyli to, co musiałem mieć, okej.
The elevator's security. Circuits are fried, easy fix. Just need to find a new data cell.
A ja już chyba coś... Czekajcie, ja się najpierw schowam, zanim cokolwiek zrobię.
Maybe she was just scavenging like us.
Do you really want to take that chance?
Okej.
Okay.
Eee...
We find her and we kill her.
Powodzenia, chłopacy, powodzenia.
This way. She was downstairs.
Eee, jak, jak ja...
See anything yet?
Come on. Someone will send help soon.
Oni tam stoją, do cholery jasnej. Oni tam stoją i się czają.
Hey, we can do. Did anyone else catch? Hey, over there!
Super. Nie spodziewałem się, że jednak mnie zobaczą, ale mnie zobaczyli. Mam troszkę daleko chyba zapis. Ale to nic, bo i tak kończymy odcinek. Ja sobie to przejdę do tego momentu, gdzie teraz byliśmy i zobaczymy, co z tego będzie, ok? E, więc yy, tak, dokładnie. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, pa i widzimy się w następnym odcinku od tamtego momentu, gdzie jeszcze tylko zginęliśmy, że tak powiem. Dobra? To cześć, pa pa. Psz, zostawcie łapkę w górę i komentarz, pa pa.